Zamknięta. Dziękuję pięknie. Przechodzimy do kolejnego punktu i kolejnego projektu uchwały. W innej teczce. W sprawie wyrażenia poparcia dla uchwały Rady Miejskiej Inowrocławia w sprawie skierowania do Trybunału Konstytucyjnego wniosku o stwierdzenie niezgodności z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej przepisów ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. <clears throat> Dwie komisje opiniowały projekt uchwały. Bardzo proszę, przewodniczący Barszcz.
Jednogłośnie pięć głosów za, pozytywnie.
Dziękuję bardzo. I pan przewodniczący Urbańczyk.
Komisja jednogłoś, jednogłośnie pięć głosów za pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Pan radny Jagiełło, bardzo proszę.
Ja nie chcę dyskutować, ja tylko po prostu mam wątpliwości, czy my, podejmując tą uchwałę, jak gdyby stwarzamy jakąkolwiek rzeczywistość prawną. Czy nie wystarczy, że gmina Inowrocław, występując do Trybunału Konstytucyjnego, no, no my nie potrzebujemy chyba. Na, nasze poparcie tutaj chyba nie ma jakiegoś skutku prawnego. Chciałem tylko zadać takie pytanie, bo, bo ja akurat uważam, że ta ustawa, o, o którą my chcemy teraz zas, zaskarżyć, jest bardzo dobra w, w konsekwencji i w przyszłości dla, dla gminy. Naprawdę, proszę Państwa, śmieci, które są wyrzucane do lasu, nie będą wyrzucane do lasu. No i tyle. Ja rozumiem, że ona stwarza jakieś bardzo duże, na tym się aż tak nie znam, ale rozumiem, że trzeba będzie zapłacić duże pieniądze. I dobrze, i płaćmy te duże pieniądze za to, żebyśmy mieli w końcu czyste lasy. I o to chodzi. Ja nie chcę tego zaskarżać.
Ale ta ustawa ma, oprócz tego ma jeszcze inne.
No. Czy my musimy? To tylko takie pytanie do popierać, czy to ma jakiś skutek. Jeżeli my nie poprzemy tej, tej inicjatywy ze strony Inowrocławia, czy to spowoduje, że ta inicjatywa będzie mniej skuteczna? Albo w ogóle nieskuteczna? Można?
Yy, tak, myślę, że panie mecenasie, a nie pan prezydent Rams, rozumiem, tak? I y, pan prezydent wyznacza panią kierownik. Bardzo proszę.
Ja tylko chciałam powiedzieć na wstępie, że gmina Inowrocław wcale nie zaskarżyła całej ustawy, tylko ten przepis dotyczący obowiązkowego startowania spółek gminnych w przetargach na odbieranie czy odbieranie i zagospodarowanie odpadów komunalnych, bo zgodnie z prawodawstwem unijnym jest możliwość przekazania tych zadań spółkom gminnym bez przetargu, natomiast w tej ustawie wpisane jest wprost, wymienione, że spółki gminne, jeżeli chcą te, takie zadanie realizować, to muszą stawać do przetargu.
Właśnie.
Jeżeli my tego nie, poprze, nie poprzemy, to oczywiście nic się takiego nie stanie, jednakże gmina Inowrocław wystąpiła do wszystkich gmin z prośbą o poparcie tego, żeby Trybunał Konstytucyjny wiedział, że sprawa jest jakaś tam nagląca, pilna i że wiele gmin jest tym zainteresowanych.
No proszę bardzo, panie radny.
A proszę mi powiedzieć, jakie pani zdanie jest na ten temat? Czy, czy to dobrze, że my to zaskarżamy, czy nie? Czy to dobrze, że nie będą, że będzie gmina musiała, że spółki będą musiały uczestniczyć w przetargu, czy, czy też nie? Jakie jest pani zdanie na ten temat?
To znaczy, powiem tak, jeżeli jest taka możliwość i Unia Europejska daje taką możliwość, takie jest prawo w Unii Europejskiej, to takie prawo powinno być też zagwarantowane w polskiej rzeczywistości.
Ale to jest korzystne dla nas, czy nie?
Medale są oczywiście dwa, bo medale oczywiście, medal oczywiście ma dwie strony, bo z jednej strony można by powiedzieć, że wcale nie będziemy mieć zagwarantowane, że to będzie akurat najniższa cena, jednakże jeżeli, jeżeli gmina może powoływać spółki do realizacji swoich zadań własnych, to też musi mieć prawo tym spółkom te zadania przekazać i tyle.
Dobra, dziękuję pani bardzo za informację.
Dziękuję pięknie. Bardzo proszę, pan Grzegorz Chudomięt.
Pani kierownik może nie wspomniała jednej rzeczy, że dzisiaj gminy posiadają również zakłady budżetowe, które realizują to zadanie i odbierają odpady od mieszkańców. W związku z tym, jeżeli gminy nie przekształcą tych zakładów budżetowych w spółki, będą musiały te zakłady budżetowe zlikwidować, ponieważ one nie będą mogły brać udziału w przetargach. To jest pierwszy element. Teraz pan radny pytał, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ dzisiaj jest sytuacja taka, że naprawdę istnieje wolny rynek, jeżeli chodzi o odbiorców odpadów. I te firmy rzeczywiście konkurują na wolnym rynku, bo w tej chwili każdy mieszkaniec albo każda wspólnota mieszkaniowa, albo każda nieruchomość, o tak powiem, może dowolnie wybrać sobie spośród tych oferentów, którzy są na rynku i świadczą takie usługi.
No i tak jest.
W związku z tym każdy obywatel, ten, który właściciel nieruchomości, może bezpośrednio decydować o tym, z kim zawrze umowę. I jest to naprawdę wolny rynek. Co zmienia ta ustawa? Ta ustawa mówi, że w naszym wypadku gmina, a znaczy inaczej, w wypadku ustawy gmina, a w naszym wypadku związek międzygminny będzie zobowiązany do tego, żeby przeprowadzić przetarg wśród firm i wybrać jedną z nich na terenie albo sektora, albo całości gminy. W związku z tym zachodzi tutaj taka sytuacja, że w zasadzie ten wolny rynek zostaje zmniejszony do jednego operatora wybieranego na danym obszarze. A, czyli e, zasada konkurencji ulega ograniczeniu e, zgodnie z tą ustawą. E, w związku z tym odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo można sobie wyobrazić sytuację, gdzie na przykład usługi komunalne w naszej gminie mniej więcej posiadają jedną trzecią udziału w rynku i będzie przetarg na terenie gminy Kędzierzyn-Koźle, bo taki przetarg będzie musiał być przeprowadzony, nie wygra tego przetargu. A dzisiaj ma trzydzieści procent, ponieważ mieszkańcy decydują, że trzydzieści procent ich zdecydowało o tym, że to oni będą odbierać. W związku z tym, ponieważ na przykład usługi komunalne nie prowadzą tej działalności poza terenem gminy, bo nie słyszałem o tym, tylko na terenie gminy Kędzierzyn-Koźle, będą musiały brać udział pewnie, jeżeli chcą istnieć na rynku, brać udział w przetargu w innych sektorach i tam prowadzić działalność, jeżeli nie ugrają nic w gminie Kędzierzyn-Koźle. E, dlatego to nie jest taka prosta i oczywista odpowiedź, ponieważ ustawodawca troszeczkę pomieszał, jeżeli chodzi o, o wolny rynek. Tyle. Dziękuję.
Tego, bo pan pytał, czy powinniśmy poprzeć, czy nie. Ja uważam, że powinniśmy poprzeć, chociażby dlatego, żeby Trybunał Konstytucyjny pochylił się nad tym zapisem i jednoznacznie rozstrzygnął, czy, yy, czy tak, jak jest zapisane w ustawie, jest rzeczywiście zgodny, zgodny ten zapis z prawem, czy nie. A jeżeli więcej gmin ten, tą uchwałę poprze, to wtedy, tak przynajmniej uważa gmina Inowrocław, Trybunał Konstytucyjny zrozumie, że sprawa jest paląca i to nie tylko dla jednej gminy.
Sprawę zgodnie z istniejącym porządkiem prawnym i nie będzie brał pod uwagę ilości gmin, które <laughs> złożyły te.
Na pewno nie, na pewno nie, na pewno nie, ale może to wpłynąć na to, że się nad sprawą szybciej pochyli.
Dziękuję.
A to by to złamałby całą procedurę, <laughs> to chyba nie mógłby być powód. Ale dziękuję pani bardzo za pani zdanie, bo ono jest ważne w tym, co tutaj, biorąc pod uwagę pani fachowość. Także dziękuję.
Bardzo dziękuję. Rozumiem, że pan radny Jagiełło już wyczerpał, tak?
Tak, tak.
Dziękuję pięknie. Bardzo proszę pan radny Fąfara.
Ja tylko tak dla uzupełnienia, ponieważ dwudziestego trzeciego listopada została złożona autopoprawka do ustawy o zmianie i utrzymaniu czystości porządku. Jest ona teraz rozpatrywana przez dwie komisje legislacji i Biura Analiz Sejmowych. I tutaj dotyczy właściwie jednego artykułu. Ja może go odczytam. W przypadku zlecenia odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, o których mowa w artykule sześć c wyżej wspomnianej uchwały, ustawy, albo odbierania i zagospodarowania tych odpadów działającym w gminie zakładowi budżetowemu zajmującemu się gospodarką komunalną lub spółce komunalnej, w którym gmina jest jedynym udziałowcem, jeżeli zakład lub spółka ta wykonuje działalność użyteczności publicznej w przeważającej mierze na terenie gminy na jej rzecz, wójt, burmistrz lub prezydent miasta nie jest obowiązany do organizowania przetargu. I tu chodzi o wprowadzenie takiego zapisu. Także ja sądzę, że podjęcie takiej uchwały dzisiaj w sprawie poparcia to też będzie świadczyło, że no, staramy się zmienić te zapisy niekorzystne dla gminy, ponieważ jako gmina kiedyś powołaliśmy spółkę, która wykonuje w imieniu gminy zadania własne gminy i bierze udział w przetargu. To tak kwestia wyjaśnienia.
Bardzo dziękuję, panie radny, i bardzo proszę pan prezydent. Pan...
Właśnie tą poprawkę, o której, o której czytał pan radny Fąfara, to jest właśnie podmiot wewnętrzny, czyli usługa in-house w ramach własnego domu, jak można wprost powiedzieć. I o to wnioskowaliśmy, żeby właśnie nasza spółka mogła wykonywać te zadania bez przetargu. Czy to odbiór i transport odpadów, czy jakiekolwiek inne zadania, bo tak jest po prostu prościej i taniej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Więcej głosów nie widzę w dyskusji, zatem chętnych do dyskusji. Zatem przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z państwa jest za podjęciem, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto z państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. I kto z państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Panie Mirku. Panie Mirku. Dziękuję bardzo. dwadzieścia za, przeciw zero, wstrzymujących się jeden, obecnie nie głosujący jeden. Uchwała została podjęta.